Jedynego i na pożytek nasz zbawienny czyta nam Kościół Święty Matka Nasza na szesnastą niedzielę po zesłaniu Ducha Świętego lekcję jedną z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, proszę, abyście nie upadali na duchu z powodu prześladowań moich za was, które są próbą waszą. Z tej to przyczyny zginam kolana przed Ojcem Pana naszego Jezusa Chrystusa, od którego bierze swe imię wszelkie ojcostwo na niebie i na ziemi, aby dał wam według bogactw chwały swojej, a za sprawą Ducha Jego wzmocnić się potężnie z wewnętrznego człowieka, wewnętrznego człowieka, tak, aby przez wiarę Chrystus zamieszkał w sercach waszych, a wy, umocnieni i ugruntowani w miłości, abyście wraz ze wszystkimi świętymi pojąć mogli, jak ona jest rozległa i daleka, wzniosła i głęboka. Abyście też mogli poznać, jak miłość, jak miłość Chrystusa przewyższa wszelką wiedzę i w ten sposób byli napełnieni całą pełnością Bożą. A ten, który mocen jest uczynić daleko więcej niż to, o to prosimy albo pojmujemy według działającej w nas mocy. Jemu niech będzie chwała w Kościele i w Chrystusie Jezusie na wszystkie czasy i na wieki wieków. Amen. I Ewangelię zapisaną u świętego ewangelisty Łukasza, którego Słów Bożych uszanowaniem postarszy wysłuchajcie. Onego czasu, gdy wszedł Jezus w szabat do domu jednego z przedniejszych faryzeuszów, aby się posilić, oni go śledzili. A oto człowiek pewien opuchły stanął przed nim. I odpowiadając Jezus rzekł do uczonych w prawie i faryzeuszów, mówiąc: czy godzi się w szabat uzdrawiać? A oni milczeli. Wtedy on, dotknąwszy go, uzdrowił i odprawił. I odpowiadając rzekł do nich: jeśli którego z was osioł albo wół wpadnie do studni, czyż natychmiast nie wyciągnie go w dzień sobotni? I nie mogli mu na to odpowiedzieć. A przyglądając się, jak pierwsze miejsca wybierali, powiedział zaproszonym przypowieść, mówiąc do nich: gdy będziesz zaproszony na gody weselne, nie siadajże na pierwszym miejscu, aby snadź nie był zaproszony i godniejszy od ciebie. A wówczas ten, który ciebie jego zaprosił, nadchodząc rzekłby ci: daj tędy miejsce. Wtedy byś ze wstydem począł ostatnie miejsce zajmować. Ale gdybyś był wezwany, idź, zasiądź na miejscu ostatnim. A skoro nadejdzie ten, który cię wezwał, rzekł do ciebie: przyjacielu, posiądź się wyżej. Wtedy będziesz miał chwałę u współbiesiadników, bo każdy, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, wywyższony będzie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, dzisiaj w Ewangelii na samym końcu możemy przeczytać słowa Pana Jezusa Chrystusa: wszelki, który się wynosi, będzie uniżony, a ten, który się uniża, będzie wywyższony. Niestety żyjemy w czasach, które obce są dla nauki, którą zawiera dzisiejsza Ewangelia. Pan Jezus pragnie nam dziś w tej Ewangelii powiedzieć albo przekonać nas o konieczności unikania pychy i próżności. A jak wiemy, my żyjemy dzisiaj w czasach, która, które są przesiąknięte tąże wadą. W atmosferze, która wystawia na piedestał tych, którzy są, mają władzę, którzy panują nad, in, nad innymi, którzy w sposób pyszny, próżny prezentują się w środkach masowego przekazu. Są to niejako nasi idole lub idole, które, które, których przedstawia się nam za wzór. A Pan Jezus mówi: bo błogosławieni ci, którzy, którzy są pokorni, którzy odrzucają pychę. Który się wynosi, będzie uniżony, który się uniża, będzie wywyższony. Pan Jezus wypowiedział te słowa, widząc, jak faryzeusze, jak uczeni w piśmie, doktorowie zajmowali pierwsze miejsca. Mogłoby to się nam wydawać drobiazgiem, że ktoś zajął miejsce pierwsze, drugie, moglibyśmy powiedzieć przednie, ale Pan Jezus, który jest Bogiem, czytał serca i wiedział, że za tym zachowaniem, może z pozoru drobnym czy błahym, kryje się pycha. Pan Jezus przenikał serca ludzkie, ale też znał doskonale korzenie, z których ta wada się wywodzi. Jest to potrójny korzeń. Pierwszą odnogą tegoż korzenia jest ludzki rozum. Oczywiście nie można nauczać, jak chcieliby to przeróżni innowiercy, że ludzki rozum został zupełnie zniszczony i jedynie liczy się poznanie przez wiarę, które Pan um, niejako wkłada czy zsyła do naszego serca. Ale również musimy przyznać, że jednak rozum ludzki został w pewien sposób um, nadszarpnięty czy jest osłabiony. Jak wiemy, przed grzechem pierwszych rodziców w człowieku panowała harmonia, ale niestety po tym, jak Adam i Ewa zgrzeszyli, odwrócili się od Pana Boga, zbuntowali się przeciwko Niemu. Wtedy też niższe władze człowieka zbuntowały się przeciwko rozumowi ludzkiemu. I rzeczywiście pozostaje on ograniczony w ocenie istotnej wartości rzeczy, z którymi człowiek spotyka się na, na co dzień. Wiemy, że byli ludzie czy grupy, które podczas rewolucji francuskiej chciały stawiać ołtarze rozumowi ludzkiemu. I wiemy, jak to się skończyło. Gdy porównamy naszą wiedzę z, z wiedzą Pana Boga, to musimy powiedzieć, że nasz rozum w, w porównaniu z mądrością Bożą jest jak mała kropla w, w całej, w, w, wobec całego oceanu czy całego morza pełnego wód. Sam Tomasz z Akwinu na koniec swojego życia, kiedy Pan Bóg objawił mu swoją mądrość, chciał spalić swoje dzieła, bo wydawało mu się, że jest to wszystko jedynie, jedynie słomą, którą należy wrzucić do ognia. A wiemy, jak, jak cenne są jego dzieła i są one streszczeniem całej nauki Kościoła Świętego. A więc nasz rozum jest słaby. I dlatego nie potrafi dostatecznie nieoświecony łaską ocenić swój stan albo to, co, co, z czym się zetknął. Widzimy to na co dzień. Dlaczego tak wielu ludzi widzi w, w sobie jedynie dobro, a w bliźnich jedynie, jedynie zło. Tak często sądzimy siebie bardzo pobłażliwie, z kolei drugich, naszych bliźnich, surowo. Dlaczego tak często odurzamy się pochlebstwami? Mimo że tak naprawdę nie wiemy, dlaczego ta druga osoba wypowiada w naszym, w naszym kierunku pochlebstwo. Czy nie jest to i czasem ironia, czy jest to szczere pochlebstwo, a może ktoś chce coś za pomocą tego pochlebstwa osiągnąć. Dlatego, że panuje w nas nieporządek, my widzimy jedynie to, co łechta a, naszą pychę. Albo niesprawiedliwe osądzanie drugich. Również wyłania się z tego nieporządku, który nadszedł w świecie ludzkiej natury po grzechu, grzechu pierworodnym. A więc w konsekwencji musimy powiedzieć, że Źródłem pychy jest również wola ludzka, gdzie, gdzie również zapanował nieporządek. Wola nasza stała się ograniczona i przyziemna. Kiedyś, tak jak rozum panował nad całym, um, całym organizmem duchowym e, człowieka, tak wola pędziła ku dobru, ku najwyższemu, najwyższej istocie, najwyższemu bytowi, jakim e, jest Pan Bóg. Ale niestety później wola osłabiona zaczęła szukać swojego interesu i doraźnej korzyści. I tak stało się jej celem to, co schlebia człowiekowi. Nieraz widzimy, że jeżeli wolą człowieka owładnie jakiś przyziemny cel, wtedy przestaje on przebierać w środkach. Wtedy idzie jak po trupach. Tylko aby nasycić swoją, swoją pychę, swoją próżność i nasycić czy zaspokoić głód wyniesienia się nad innych i, i pokazania, um, że jest się lepszym, czy że góruje się nad innymi. A więc rozum ludzki i wola ludzka są to dwie odnogi korzenia, z którego wyrasta, um, wyrasta pycha. Gdybyśmy mogli używać rozumu tak, jak używali go nasi pierwsi rodzice przed upadkiem, wtedy bardzo szybko zrezygnowalibyśmy z, z naszej mniemania o naszej wielkości, o naszej wspaniałości i nagle zniknęłyby niesprawiedliwe osoby. Ale niestety znajdujemy się w stanie po grzechu pierworodnym. I nie sprzyjają nam również zewnętrzne okoliczności. Można powiedzieć, jakby trzecia odnoga tego, tego korzenia, um, jaki zapuszcza pycha w naszym, w naszym sercu. Czyli cała ta atmosfera. Widzimy, że dziś w świecie liczy się ten, kto ma władzę, kto jest e, mądry, kto jest przebiegły, kto błyszczy różnorodnymi, e, nieraz nawet wadami. Jeżeli włączymy telewizję, jeżeli otworzymy gazety, któż jest na pierwszych stronach? Ci, którzy mają władzę, ci, którzy mają bogactwa, którzy mogą poszczycić się um, dobrami materialnymi, nawet mądrością czy, czy wiedzą, często dziś tak bardzo wypatrzoną. A więc to wszystko, ta cała atmosfera, w jakiej żyjemy, również jest dla nas pewnym niebezpieczeństwem.
Dlatego, że my jesteśmy dziećmi tego świata. Żyjemy w tym świecie i ten świat cały czas oddziałuje na nas przez swoje bodźce i kładzie nam pod nogi kłody, która w postaci pychy, która jest przeszkodą na naszej drodze do Pana Boga. I również dziś w Kościele widzimy kult człowieka, który jest owocem pychy. Człowiekowi stawia się ołtarz. Jest to wpływ dzisiejszego personalizmu. Każdy człowiek na ziemi jest po to, aby realizować samego siebie, samorealizować się, aby spełniać się w życiu. Jak bardzo często słyszymy to w prasie czy, czy w literaturze. Muszę się spełniać. Czy to stanowisko, znaczy na tym stanowisku mogę się spełnić? Jest to czysty personalizm, który jest um, opozycją do nauki katolickiej, nauki o psychologii i nauki o człowieku. Personalizm, który stawia człowieka na piedestale, a pod człowiekiem stawia Boga. Czyni jakby z Boga czy z religii jedynie instrument do samorealizacji własnych, własnych potrzeb, własnego ja. Widzimy więc te trzy odnogi. Nasz rozum, wola, które zostały osłabione i nasze otoczenie, w którym się znajdujemy, które bombarduje nas, nas różnorakimi błędami i tak chce napełnić nasze serce pychą. I na to mamy trzy lekarstwa. Obrzydzenie pychy, próżności. Jeżeli byśmy znaleźli maskę z pychy, zawsze znajdziemy tam um, pewną głupotę. Bo jeżeli obserwujemy małe dziecko, które puszcza bańki mydlane, to zobaczymy, że bańka pęka w tym momencie, kiedy jest największa. Jeżeli wrzucimy kamień do wody, powstają okręgi. I również zauważymy, że wtedy, kiedy ten okrąg jest największy, zaraz za chwilę przemija. I tak samo jest z pychą e, ludzką. Im bardziej objawia się ona na zewnątrz, im bardziej poddajemy się, im bardziej zapuszcza ona korzenie w naszym sercu, tym bardziej stajemy się, obnażamy naszą słabość. A zresztą pycha pragnie szukać sławy u kogo? Pycha pragnie szukać sławy u kogo? U człowieka. U tego, który jest poddany namiętnościom, który myli się w sądach, który został stworzony Tak naprawdę z mułu i błota. U tych szuka a, pycha sławy. U człowieka. Tym jest personalizm. Jest wywyższaniem tego, który pochodzi z mułu i błota, który jest jak, jak, jak mały pył w stosunku do, do Pana Boga. Z kolei pokora szuka chwały i sławy u Pana Boga. U tego, który jest wszechmocny, który stworzył to wszystko, który jest bytem nieskończonym. Bóg jest prawdą, a pokora jest stanięciem w prawdzie. Czyli szukaniem wszystkiego tego, co, co może przynieść chwałę Panu Bogu. Poza tym pycha, próżność pozbawia nas zasługi, pozbawia naszych uczynków zasługi e, wiecznej. Pysznemu Pan Bóg się sprzeciwia. Również pycha niszczy nasze wszelkie cnoty. Jeżeli dana cnota uaktywnia się, aby, aby wykonać swój akt, jeżeli domiesza, do, do, domiesza się do tego pycha, ten akt nie jest e, wiele wart. I również pycha tamuje drogę do nawrócenia i do zbawienia wiecznego. Widzimy tu to u aniołów, którzy przez jeden grzech pychy na zawsze za, zatamowali sobie drogę do zbawienia. Święty Grzegorz Wielki mówi, pycha jest rakiem w duszy, który wszystko w niej zaraża i psuje. I kolejna rzecz, rozumne poznanie samego siebie. Musimy stanąć w prawdzie. Musimy poznać samych siebie. Wejść w siebie, ujrzeć naszą nędzę, nasze wady, naszą ograniczoność. Ale nie po to, aby popaść w smutek czy zniechęcenie, aby tym bardziej szukać pomocy u Pana Boga, aby od swojej nędzy iść do góry, do Pana Boga, do tego, który jest jedyny, który jedyny może wyrwać nas z naszej nędzy i, i prowadzić nas swoją łaską ku zbawieniu. Ale niestety i tutaj świat dzisiejszy uniemożliwia nam często to poznanie samego siebie. Internet, telewizja, prasa, częste słuchanie muzyki, wszelkiego rodzaju rozproszenia, reklamy. Spotyka się rodziny, które nie są w stanie normalnie rozmawiać, jeżeli w tle nie jest włączony telewizor.
To wszystko rozprasza nas, bombarduje naszą, a, nasz umysł, naszą fantazję zdjęć, obrazami, a, informacjami, które rozum musi przez jeszcze godziny, dni przetwarzać. Niektórzy podnoszą argument, proszę księdza, ja oglądam telewizję, oglądam filmy, ale zawsze tylko to, co jest dobre, szlachetne, prawe, ale nie zapominajmy o tym, że te wszystkie środki oddziałują na nas fizycznie. I ten człowiek, który ogląda rzeczy um, prawe, szlachetne, przychodzi i mówi, proszę księdza, nie jestem w stanie się skupić. Cały czas na modlitwie ma roztargnienie. Dlatego, że jego umysł jest cały czas bombardowany tysiącami, milionami informacji, obrazów, które on musi przetwarzać. Jeżeli kazalibyśmy dzisiejszemu przeciętnemu młodemu człowiekowi wejść w siebie, pozostać na modlitwie godzinę, aby, aby wejść w siebie, aby nawiązać kontakt z Panem Bogiem, będzie to dla niego niemożliwe, gdyż ile godzin spędza w internecie, wyszukując cały czas nowe informacje, przeskakując z jednej strony na drugą, w krótkim czasie. A rozumne poznanie samego siebie, wejście w samego siebie jest pierwszym e, krokiem do skończenia z pychą. I miłość bliźniego. To jest kolejne trzecie, trzecie z kolei lekarstwo przeciwko pysze. I to jest fundament naszego katolickiego życia. Jak wiemy, Pan Jezus mówi, najważniejszą, najważniejszym przykazaniem jest przykazanie miłości, które zawiera w sobie miłość do Boga i miłość do bliźniego. I ta prawdziwa miłość bliźniego leczy nas skutecznie z pychy i próżności. Jeżeli otworzą się nam oczy na tę prawdę, że nie jesteśmy jedynie my, nie, jesteśmy, nie jest ważna jedynie realizacja naszych zadań, naszych celów, ale są również nasi bliźni, którym należy się miejsce w naszym sercu. Prawdziwa miłość bliźniego uczy nas również, jak podporządkowywać wspólnemu dobru nasze małostkowe interesy, które dyktuje nam miłość własna.
A więc ta ewangeliczna miłość bliźniego prowadzi do poświęcenia samego siebie dla drugich. I gdzie to poświęcenie zaczyna mieć miejsce, tam przestaje istnieć i kończy się pycha i próżność. Spójrzmy, drodzy wierni, zawsze na Pana Jezusa Chrystusa, na Jego życie, na życie Najświętszej Maryi Panny, którzy byli cisi i pokorni, w których życiu nie było ani grama pychy. Jeżeli widzimy u siebie tę wadę, a każdy z nas ją posiada, gdyż każdy z nas jest człowiekiem ułomnym, każdy z nas żyje w czasie po grzechu pierworodnym, na każdego z nas oddziałuje dzisiejszy świat, wtedy niech idzie do Maryi, do Niepokalanej. I padnie przed nią na oblicze i prosi: Matko Boża, proszę Cię, pomóż mi. Pomóż mi być pokornym tak, jak Ty byłaś pokorna. Widzimy przy zwiastowaniu. Oto ja, służebnica Pańska. Niech mi się stanie według słowa Twojego. Niech odejdą moje prywatne interesy, niech odejdzie moja osoba na drugie, na drugi plan, a Ty, Boże, wkrocz na pierwszy plan mojego życia. Niech wszystko w moim życiu będzie zależne od Ciebie. I to jest miazga personalizmu. Miazga dzisiejszej, a, a, dzisiejszej idei samorealizacji, zaspokajania własnych potrzeb. Nie moja wola niech się dzieje, ale Twoja. Oto Niepokalana. Jeżeli będziemy zwracać się do niej, ona na pewno pomoże nam. Ale musimy iść do niej z dziecięcą ufnością, aby ona przemieniała niczym, niczym ciasto, a, formowała nasze serce według serca Pana Jezusa Chrystusa. Pamiętajmy o tych dwóch wspaniałych, szlachetnych, pokornych i cichych sercach. O sercu Jezusa i Maryi. I starajmy się, aby nasze serce coraz bardziej stawało się podobne do serca Pana Jezusa przez niepokalane serce Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.